Dobra, zaczynam nagrywać, dobra jest. Siemano widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba na początku. Przed odcinkiem, co nie? W odcinku. Kurde, co jest? Dlaczego on się zrespił? Dobra, zostawcie łapkę w górę i suba, pamiętajcie o tym, żeby zostawić, no. A my musimy uciekać niestety. Ale co? Pamiętajcie, że będzie daily za niedługo, w sumie nawet od dzisiaj się zaczyna. Czy nie? Daily będzie, fajnie, będzie. Będą codzienne odcinki, ale nie wiem z czego, więc musicie dać mi pomysły też, co nie, na nagrywanie odcinków. Jakieś fajne pomysły. Kurde, czekaj. Ho. Dobra, jedziemy gdzieś. Pojedziemy na początku na kafeterię. Nie wiem, co to jest. Dokładnie za miejsce, ale no. Dobra, lecimy. Dobra, co tu jest? Kafeteria to jest chyba to miejsce. Kurde, nie wiem, gdzie on jest w sumie teraz. Dobra, tutaj jest coś takiego. Nie wiem, czy dobrze się audio nagrywa. Jak nie, to... Ojej, będę musiał od nowa nagrywać. O. Dobra, czekaj, bo to w sumie jestem głupi trochę, ale dobra z tym. Dupy z tym. Dobra, on mnie goni. Nie chce gonić, nie chce gonić, nie? Wiadomo, tutaj nie da rady mnie przegonić. Czekaj, typie, chodź tutaj. Dobra. Typ nawet nie wie, co robić. Dobra, on jest tam. Widzę go. Uwaga. Czy będzie tu coś? Nie. Nie ma nic interesującego. Nie wiem, gdzie on jest. Jest tam, idzie.
Ty, mi ta mapa coś przypomina, nie pamiętam co. Znaczy dokładnie. Kiedyś coś oglądałem albo grałem w coś takiego. I tam była podobna mapa. Dobra. Gdzie ten typ jest? Okej. Nie wiem. Nie chcę się dowiadywać też. Ale ja myślę, że gdzieś będzie. Dobra. Oho. No nie no. Dobra, co za debil, no ja pierdzielę. Kurde, lecimy. Tu jest przejście, okej. Tu jest przejście, więc w miarę coś możliwości moich przejdziemy. No i co, mamy 3 życia. Na razie ani jednego zmarnowanego. Myślę, że to jest dobre. Kurde, lag, dobra. Nie wiem, dlaczego lagi mam. Tu przeszukiwałem? Nie pamiętam. Chyba nie. A jak tak to, no cóż. Kurde, dobra. Co to jest? Czekaj. Typ jest tutaj, ja pierdzielę, no nie. Ja nie mogłem być w toalecie, ponieważ on tu szedł już. Nic chyba tu nie znajdziemy. Jak znajdziemy coś, to nie wiem. Chodź tutaj. Chodź tędy, dobrze idziesz. Dobrze, dobrze, ja teraz pominę cię. I pójdę se tutaj. Pojedziemy gdzieś chyba indziej, bo no już z 5 minut tutaj biegamy. Jo pierdzielę, co jest? Dobra, musimy coś zrobić. Tutaj jest, nie ma nic. Nie ma tu nic. Dobra. Chyba pójdziemy gdzieś w inne miejsce, bo tutaj nie ma nic. Dobra, idziemy w inne miejsce naprawdę, bo już powoli się boję, że on potrzebuje tu jakiś kod. Nie wiem, co to jest. Ale... O kurde, ty. Mogę sprawdzić. Czekaj. To jest ostatni kosz chyba tutaj. To chodź tutaj, ty. Dobra. Jesteś, idziesz? Dobrze.
Dobra, dawaj tutaj. Sprawdźmy, czy tu... Dobra, o nie, on idzie tutaj, dobra. Jakieś kody. 4859. Nie wiem, do czego to jest. Chodź tutaj. Dobra, czekaj, potrzebujemy ten cash register zobaczyć. Czy to jest dobre? <gasps> Jest coś tam. Dobra, mamy. 7 minut trwa rozgrywka na tym głównie. Troszkę będzie też zmontowane, ale 7 minut tu biegam. To nic. Spokojnie, dam radę sobie z nim. Jak będzie na każdej minucie 7 minut, no to troszkę długo będzie trwał ten odcinek. Ale ja myślę, że 30 minut to będzie dobry odcinek, no. Nie ma tutaj. Dobra, lecimy z tym. Chodź tutaj. Szybciej. Będzie trwać 10 minut tu rozgrywka, no nie, no, proszę cię. Ach. Jak będzie trwać tyle, to będzie długi odcinek. Zależy. Zależy, czy ktoś chce oglądać długie, czy też krótkie, bo jak długie, to fajnie. Pojedziemy na playground. Nie wiem, co to jest za miejsce, ale pojedziemy tam. 9 minut trwała rozgrywka tam w tym jednym miejscu. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. O! Już wiem, do czego potrzebuję tego coinsa. Ale to nic. Jedziemy, lecimy tutaj, co nie? On mnie goni dalej? No nie goni mnie już. Ale to nie potrzebujemy. Ojej, troszkę słabiutko.
Co musimy zrobić? Nie wiem. To jest chyba tylko takie miejsce. Nie pamiętam dokładnie, co się działo tutaj. W tym. Ale dawaj szybciej, proszę cię. No nie chce mi się czekać na siebie, no. Durniu ty, ja pierdzielę, nie no, muszę uciekać teraz przed nim. Dobra, uciekam. Zobaczę, do czego potrzebuję tego końca. Jak potrzebuję do czegoś wartego uwagi, to naprawdę zaje fajnie, ale niestety. Co jest? Mam paintball. Nie wiem, do czego on jest przydatny, ale weźmiemy go. Pojedziemy na parking, weźmiemy wszystkie rzeczy z niego. Dalej życia mamy 10, 3, 3 życia. Oho. Tam są jakieś drzwi. Tu są jakieś drzwi. Aha. A gdzie to wszystko prowadzi? Tutaj? Jakiś tor. Drzwi kolejne. I schody. Drzwi. Aha. To. Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Dobra, idziemy. Se tutaj. Jak będzie ten film za długi, to z mego troszkę skrócę. Wiadomo, montaż i te inne. Będzie też miniaturka, więc dobrze. Ale też są święta, więc troszkę nie wiem, czy będę miał czas. Do tego jutro już są święta, a ja nagrywam to 23. Ajejej, to... No... Właściwie nie wiem. Tu jest. Sorry. Potrzebuję coś tutaj. Brick scaffolding. A czym można zepsuć te scaffolding? Scaffolding to jest ten, jak to się nazywa? Ja wiem, co to jest. Ale czym ja to mogę zepsuć, to nie wiem.
Dobra, czekaj. Czym ja mogę? Czekaj. Weźmiemy, zamkniemy szybciutko. Jak na speedruny to na pewno. No nie, on mnie cały czas goni, no. Co jest? It is locked. Nie jest fajnie. To jest zamknięte. A coś tu jest? Chyba tak. Co to jest? Gaśnica jakaś? Coś... Ja pierdzielę, no. Jakbym mógł, to by nie było go i tyle. Czymś musimy to zepsuć. Dobra. Ja pojadę se. Znaczy pójdę se. Albo pojadę se, no. Pojadę se gdzieś tutaj. Na przykład. Gdzie byśmy pojechali? Stol chyba zostało. 15 minut spokojnie. My możemy nagrywać z 4 godziny takie odcinki, więc spokojnie. Petrolkan. No dobra. Jakiś item mamy nowy. Nie wiem, co to jest, ale... Gdzie on jest? O kurde, typie. Jak mnie przestraszyłeś, no co za wariat z niego. Czekaj. Stol. Będzie jakaś muzyczka też dodana do tego filmu, więc dobrze. Nie wiem, kurde, nie wiem, kurde, co tu jest. Ale ja myślę, że ten... Dobra, lecimy z kolejnym, ale nie ma niestety. Playground? Nie. Stal też nie. Parking, dobra. Gdzie my możemy iść? Tu nie, tu też nie. Kurde, wiecie co? W kolejnym odcinku... Dobra, dajcie mi w kolejnym odcinku jakieś fajne pomysły, coś, co ja bym mógł zrobić tutaj. Na razie wychodzimy, nie zapisujemy tego niestety, bo się nie zapiszę. Dobra, w kolejnym odcinku naprawdę wejdźcie i zobaczcie, zobaczymy, czy... No, dajcie mi jakieś wskazówki, co nie? No. A ja spadam już. Pozdro.